Cześć, wracają Wiwi Wiadomości w trochę zmienionej formule. Wszystko będzie się odbywało tak jak do tej pory, natomiast będziemy spotykali się, o ile starczy mi czasu, dwa razy w tygodniu, żeby podzielić to na dwa segmenty, ten taki powiedzmy od niedzieli do środy, od środy do soboty. Tak to będę chciał rozbijać. Dajcie znać, jak Wam się podoba takie rozwiązanie. No a teraz zapraszam Was na przegląd najważniejszych wydarzeń ostatnich dni. Po gali UFC 303 rozdano standardowe bonusy i jednym z nich nagrodzony został Alex Pereira, który uratował po raz kolejny main event numerowanej gali i ponownie zaliczył spektakularny knockout. Jak zdradził Pilinho Cruz, trener Poatana, dostał on również specjalny bonus od Dana White'a w wysokości 303 tysięcy dolarów, co jakoby miało zrekompensować brak bonusu na jubileuszowej gali, bo jak pamiętacie, tam bonusy wynosiły okrągłe 300 tysięcy na gali o numerze 300. Tutaj takich zapowiedzi nie było, natomiast Poatan wynegocjował te 303 tysiące. Jest to pewnie jakiś dowód wdzięczności za ratowanie dwóch main eventów numerowanych gal, za kończenie walk przed czasem. Według trenera Pereiry Dana White żartował, że pewnie za tę sumę Pereira kupi sobie szybki samochód. Cała sytuacja potwierdza tylko, że Alex Pereira jest obecnie jedną z największych gwiazd organizacji UFC. Mateusz Gamrot versus Islam Makhachev. Póki co pozostajemy oczywiście w sferze domysłów i własnych chęci do zobaczenia takiej walki. Jak to zwykle bywa, łączymy też pewne kropki. Najpierw pojawia się relacja na Instagramie Gamera sugerująca, że adrenalinka skoczyła, a więc coś się dzieje, że napływają dobre wieści zza oceanu. Następnie pojawia się tweet mistrza kategorii lekkiej organizacji UFC Islama Makhacheva, sugerujący poszukiwanie nowych wyzwań, na które błyskawicznie reaguje Polak, który podaje ten wpis, okraszając go emotkami zapaśników i ognia, czym rozpalił wyobraźnię fanów w Polsce. Pytanie, czy taka walka ma prawo wydarzyć się w niedalekiej przyszłości. Jak wiemy, pierwszym pretendentem jest Arman Tsarukyan, którego nawet zawieszenie nie powinno blokować, o ile nagra stosowny filmik zwalczający przestępczość. Być może coś w tej sprawie się zmieniło lub Islam chce walki nieco wcześniej niż te pół roku, także być może coś jest na rzeczy, trzeba obserwować całą sytuację i czekać na jej rozwój. A wy jak uważacie, czy jest szansa, że do tej walki dojdzie na przykład tej jesieni? Dajcie znać oczywiście w komentarzu.
Michael Chandler versus Conor McGregor na gali UFC 306 w The Sphere. Michael Chandler wyliczył, że Conor powinien być gotowy, że przecież miał mały palec i tylko złamany i to nie goi się wiecznie, a Dana White zapowiadał, że to będzie niesamowicie duże wydarzenie, więc jak mogłoby ich tam przecież zabraknąć. Natomiast potem tweetował jeszcze, że nowe wieści spłynęły po weekendzie i jest nowa data, by następnie <laughs> napisać, że dostał ofertę na walki z Islamem Makhachevem, co byłoby dosyć dziwne, bo jest przecież po porażce z gościem, który ostatnio z Islamem przegrał. No ale później jeszcze odpowiedział na tego samego tweeta, na którego odpowiadał Mateusz Gamrot, także sporo zamieszania w dywizji lekkiej z powodu wypadnięcia Conora McGregora i potencjalnego zawieszenia Armana Tsarukiana nam się tutaj zrobiło. A zostając jeszcze w temacie Conora, Irlandczyk ma teraz dużo bardziej poważny problem niż złamany mały palec u nogi. Został on bowiem wytypowany jako kolejny cel legendarnego killera Hitmana. Oczywiście całość odbywa się w świecie wirtualnym, w świecie gier komputerowych, natomiast potwierdza tylko, że Conor McGregor mimo małej częstotliwości walk wciąż jest mega popularny i potrafi monetyzować swoją karierę, no bo jest tutaj mocno eksponowaną postacią nie tylko w grach poświęconych sportom walki. Graliście? Jeżeli tak, to dajcie znać, w jaki sposób wybraliście na likwidowanie Conora McGregora i czy być może w dostępnych opcjach była naciskówka. Koniecznie napiszcie w komentarzu. Zmiany w rozpisce gali XTB KSW 96, która odbędzie się w Łodzi 20 lipca. Z rozpiski wypada starcie Wiktora Peszty z Mateuszem Szefelem z powodu choroby tego pierwszego, ale organizacja dodała walkę w kategorii piórkowej do tej rozpiski, gdzie zmierzą się Michał Domin i Isai Ramos. Dla Domina będzie to już szósta walka w KSW i obecnie może pochwalić się serią dwóch zwycięstw. Z kolei Ramos zaliczy dopiero drugą walkę, debiutował na gali XTB KSW 90, gdzie błyskawicznie poddał faworyzowanego Ramzana Żembijewa. Sytuacja wydarzyła się jeszcze przed weekendem, ale w związku z UFC trwającym Euro mogło Wam umknąć, także tak jako przypomnienie proszę to traktować, ale to jest dosyć istotna informacja dla naszej społeczności MMA. Bartosz Szewczyk dołączy do programu Dana White Contender Series i w walce, w której stawką będzie kontrakt z organizacją UFC, zmierzy się z niepokonanym Diyarem Nurgozajem, który legitymuje się rekordem 9-0. Łatwo nie będzie, ale trzymamy kciuki za Bartka i życzymy wygranej i angażu do organizacji UFC. To jest pierwszy z czterech zgłoszonych zawodników organizacji FEN, który zasili szeregi programu Dana White Contender Series. Czekamy na kolejne angaże z organizacji FEN do programu Dana White Contender Series.
Jon Jones skończy karierę po walce ze Stipe Miocicem? Jeden z kibiców MMA zapytał za pośrednictwem Twittera Bonesa, czy walka ze Stipem będzie jego ostatnią. Ten postanowił nie odpowiadać wprost i napisał, że wiele będzie zależało od tego kolejnego pojedynku, a obecne opcje wydają się szalone. Co myślę śmiało możemy traktować jako wymiksowanie się stoczenia walk z młodym Aspinallem czy też Pereirą, którzy teraz są w gazie i wygrywają pojedynek za pojedynkiem. Zakładam, że Jones pokona Miocicza, a przynajmniej powinien to zrobić, powie, że idzie na emeryturę, obwieszczając całemu światu, że jest goatem dwóch kategorii wagowej, półciężkiej i ciężkiej, i żaden Aspinall czy Pereira nie mogą do tego tytułu aspirować, bo on już wyzwań nie ma, wyczyścił wszystko, co się da. Czy podzielacie moje zdanie na ten temat, czy myślicie, że jednak Jones podejmie rękawice z kimś z dwójki Pereira-Aspinall po tym, jak rozprawi się z Miocicem, a być może uważacie, że to Miocic rozprawi się z Jonesem? Koniecznie napiszcie w komentarzu. 45-letni Andrzej Arlowski żegna się z organizacją UFC po tym, jak przegrał z Martinem Budajem na minionej gali UFC 303. Informację tę potwierdził najpierw Dana White na konferencji prasowej, a potem sam zainteresowany w wpisie na Instagramie potwierdził, że jego przygoda z organizacją UFC się kończy, że ten rozdział jest już zamknięty, ale opowieść jeszcze się nie kończy. Także daje znać Andrzej Arlowski, że odwieszać rękawic na kołek nie ma zamiaru. Pytanie, czy jakakolwiek inna organizacja poza UFC będzie w stanie zapewnić mu wynagrodzenie, do którego był przyzwyczajony w ostatnich latach, patrząc na to, że to jest zawodnik już mocno wiekowy, z nie najlepszym ostatnim bilansem, natomiast trzeba oddać, że Arlowski ma świetną karierę, zaczynał w UFC w 2000 roku na gali UFC 28, stoczył dla największej organizacji MMA na świecie 42 walki, także kawał życia spędził w MMA i oglądał, jak ten sport ewoluuje na przestrzeni lat. Pierwsza polska zawodniczka oficjalnie dołączyła do Hall of Fame organizacji UFC. Joanna Jędrzejczyk jako czwarta kobieta w historii zasiliła Galerię Sław. Wcześniej wyróżnione zostały Ronda Rousey, Holly Holm i Miesha Tate. I teraz do tego grona dołącza Polka. Wielkie wyróżnienie i fajne zwieńczenie kariery JJ. I trzeba przyznać, że zasłużyła na to, była mistrzyni kategorii słomkowej, że te wyróżnienie jej się należało, a my jako kibice MMA możemy być dumni, że mamy taką reprezentantkę w największej organizacji MMA na świecie, już nie czynną fighterkę, ale ambasadorkę tego sportu na nasz kraj. No i to jest piękne zwieńczenie kariery Joanny Jędrzejczyk, także ogromne gratulacje.